BIZNES24, teraz czas na dłuższą rozmowę. Inflacja złapała wakacyjną zadyszkę, jednak nie można zapomnieć, że utrzymuje się na rekordowym poziomie. Drożeje wszystko, cały czas rosną raty kredytów. W przyszłym roku ceny energii mają osiągnąć poziomy, które w wielu przypadkach mogą zaważyć na rentowności firm. A do tego wszystkiego dominuje cały czas niepewność odnośnie tego, co może się wydarzyć globalnie, co przecież może bardzo mocno zaważyć na naszej przyszłości. W takiej sytuacji łatwo jest to pogorszenie kondycji psychicznej i o tym, jak radzić sobie w kryzysie i jak nie przegapić pierwszych jego symptomów, porozmawiam teraz z moim i Państwa gościem, którym jest Monika Reszko, psycholog biznesu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo dużo mówimy o tym, jak inflacja wpływa na nasze portfele. Zdecydowanie mniej mówimy o tym, jak działa na nasze zdrowie psychiczne. Jaki tutaj widzimy związek?
Związek, powiedziałabym, bezpośredni, dlatego że kojarzymy dobrostan materialny z dobrostanem emocjonalnym i psychicznym. Więc jeżeli dotyka nas takie zjawisko, jakim jest inflacja, siłą rzeczy rośnie niepewność, a niepewność ma to do siebie, że wzmaga też lęk. Także niewątpliwie jest to czas, w którym wielu przedsiębiorców zadaje sobie wiele pytań, no i absolutnie wpływa to też na to, jak prowadzą biznesy.
No a czy przedsiębiorcy w Polsce, zadając sobie te pytania dotyczące tego, co będzie dalej, jak prowadzić swój biznes, jak zadbać o siebie w czasach kryzysu, myślą w ogóle o swoim zdrowiu psychicznym? Czy taka kultura dbania o zdrowie psychiczne jest wśród naszych przedsiębiorców obecna?
Bardzo chciałabym powiedzieć, że jest, natomiast mam takie obserwacje ze swojego życia zawodowego, że niestety ten kawałek zostawiamy gdzieś tam na później i jeżeli nawet po tej naszej rozmowie parę osób sobie uświadomi, że w ogóle warto zadbać o siebie, to myślę, że to już będzie sukces, bo faktycznie przedsiębiorcy bardzo dużo uwagi poświęcają firmie, poświęcają ludziom, a siebie gdzieś tam zostawiając na koniec. Poza tym dbanie o zdrowie psychiczne, ja się bardzo cieszę, ponieważ psychologia już wkradła się nie tylko na salony, ale do gabinetów zarządów, co pokazuje, że faktycznie dajemy sobie prawo do tego, żeby czasami nie wiedzieć, czasami spytać o jakąś sugestię, poradę, spojrzeć na coś innymi oczami, ale też z innej perspektywy. Więc zdrowie psychiczne jest ciągle takim trochę tabu jednak w naszej mentalności. Nie zmienia to jednak faktu, że bardzo dużo firm mówi teraz o tym, aby zatrudnić psychologa w firmie. No, tylko że znowu ten psycholog ma być na rzecz pracowników, tak? Dbać o well-being, dbać o dobrostan pracowników. Natomiast myślę, że Początek jest jednak na samej górze, w głowie właściciela i absolutnie.
No właśnie, czy z tego psychologa skorzysta prezes w tej sytuacji? Czy dla niego to nie będzie poczucie wstydu na przykład? No, że jak ja mogę się przed takim psychologiem tutaj spowiadać, jak ja mogę z nim rozmawiać? Czy to mojego autorytetu nie ubodzie? Są takie obawy wśród kadry zarządzającej?
Tak. Są obawy, są wątpliwości i przede wszystkim spowodowane też tym, że stawiamy sobie naprawdę bardzo, bardzo wysoko poprzeczkę. Tak jakby prezes, właściciel, szef nie miał prawa do emocji, nie miał prawa do gorszego dnia, zawsze musiał być tym przykładem, radzić sobie ze wszystkim i tymi pracownikami się opiekować. Ja mam takie podejście, że zachęcam często do myślenia takiego, że wszyscy jesteśmy dorośli, ale dorosły człowiek to nie jest człowiek bez problemów albo bez emocji, tylko to jest człowiek świadomy tego, że różne rzeczy na niego wpływają i mogą te różne stany też wywoływać.
A powiedzmy sobie, jakie konsekwencje na dłuższą metę dla takiego przedsiębiorcy, takie fizyczne, naoczne, no bo z jednej strony możemy dużo mówić o emocjach, możemy mówić, że jest ważne, no ale co faktycznie może przynieść brak tej dbałości o zdrowie psychiczne, utrzymywanie się w chronicznym stresie, w takim chronicznym napięciu?
Ja bym powiedziała, podzieliła może te konsekwencje na takie dwa rodzaje. Przede wszystkim osobiste, czyli dla tego człowieka, który zarwane noce albo to, że nie może spać, tak, okupuje bardzo dużym napięciem, brakiem cierpliwości, a na taką też tendencją do nadinterpretowania pewnych rzeczy, do płytkiego przetwarzania danych. I to są takie konsekwencje, powiedziałabym, poznawcze, mentalne, no ale znowu właśnie na zdrowie psychiczne ma bezpośredni wpływ też na nasze samopoczucie fizyczne. Więc tutaj bardzo duże ryzyko jakichkolwiek zaburzeń, nawet na tle fizycznym, tak, od niestrawności poczynając na dużo bardziej poważnych schorzeniach kończąc. I to jest jakby jedna kategoria. Natomiast druga to ma bezpośrednie przełożenie też na biznes, dlatego że płytkie przetwarzanie informacji no właśnie powoduje, że zaczynamy działać bardziej operacyjnie, bardziej chaotycznie, tracimy dziś z pola widzenia biznes, tracimy strategię. Wydaje się wielu przedsiębiorcom, jak pracuję z nimi, że nie ma co podejmować w ogóle teraz żadnego ryzyka i nie planować żadnych rzeczy, bo trzeba obserwować, trzeba czekać, więc jest taki efekt zamrożenia, co tylko wiemy, no, ekonomia jest tutaj nieubłagana, wręcz będzie powiększało ten kryzys.
Ale co taki prezes firmy, która jest w bardzo ciężkiej sytuacji, może właściwie zrobić, nawet jeżeli stwierdzi, że chyba faktycznie trochę za dużo się stresuje? No bo jeżeli wszystko w firmie jest dobrze, no to można pomyśleć sobie, że ja teraz o siebie zadbam, wyjadę na wakacje. No ale z drugiej strony, jeżeli już w tym momencie obserwujemy wzrost cen energii, która może o kilkaset procent nawet kilkukrotnie może podrożeć. Widzimy chociażby problemy z rosnącymi ratami kredytów, z zadłużeniem. Firma może znajdować się na skraju bankructwa, no i co ten prezes ma zrobić? Usiąść i zacząć myśleć optymistycznie o tej sytuacji? No wydaje się, że w takim momencie bardzo ciężko jakkolwiek zadziałać.
Zdecydowanie myślenie optymistyczne jest taka nawet teoria o toksycznym pozytywizmie i optymizmie, dlatego że no, nie można udawać, że nie ma faktów, tak? Patrząc na fakty, no właśnie można sobie dookreślić, okej, nasza sytuacja jest taka, mamy bądź nie mamy poduszki finansowej, nasi dostawcy mają podobne problemy, więc tu jest, powiedziałabym, cała przestrzeń na to, żeby właśnie wykazać się tym, czego nauczyliśmy się za tak zwanych dobrych czasów. Czyli właśnie, czy planowaliśmy, czy mamy narzędzia do monitorowania, czy mamy narzędzia do reagowania. Myślę, że nie tylko ta sytuacja, która się teraz dzieje, ale wróćmy 2 lata, bo 2 lata trwa wielkie napięcie i bombardowanie wszystkich nas ogromem informacji, które to nie są właśnie pozytywne. W związku z tym jesteśmy wszyscy bardzo mocno przebodźcowani i przeciążeni. I siłą rzeczy to ma takie konsekwencje, że nie myślimy ani o sobie tak naprawdę, ani o tej firmie, tylko jest jeden wielki lęk, który to lęk nie jest przyjemny do odczuwania, dlatego pierwszą taką strategią podręczną jest to, żeby udawać, że się nie boję. I wtedy każda rozmowa z psychologiem bądź z jakimś mentorem, niezależnie od tego, kim ta osoba będzie, która miałaby pomóc spojrzeć na pewne sprawy inaczej, jest obarczona pewnym ryzykiem właśnie takiego obnażenia emocjonalnego, co na początku pani redaktor wspomniała, że no właśnie, czy mi wypada. I to się wydaje w skali właśnie rosnących cen wszystkiego bardzo błahe i bardzo pozorne, że co mi to da, kiedy będę się zajmował sobą. No ale właśnie z tego psychologicznego punktu widzenia patrząc, pokazując sobie samemu te emocje, że tak, że na coś mam wpływ, na coś nie mam wpływu i działanie w tym zakresie, jaki wpływ mam, czyli skrócenie perspektywy. Ja mówię o takiej większej dynamice, czyli planu na tydzień, strategii na miesiąc, tak i obserwacji, absolutnie obserwacji, natomiast do tego są potrzebne konkretne cele i wtedy te cele możemy mierzyć, natomiast nie mogą te cele zostać tylko w głowie prezesa.
Jeszcze a propos tego momentu, w którym rzeczywiście możemy sami zaobserwować po sobie, że jesteśmy na skraju, na granicy, że może faktycznie nam grozić wręcz załamanie nerwowe. Niestety często jest tak, że bardzo łatwo jest te sygnały przegapić, bo gdzieś tam na ten drugi plan odkładamy cały czas siebie, myśląc o sprawach bieżących, myśląc o codzienności. Jakie symptomy i jakie sygnały, jakie wysyła nam ciało, jakie w sobie obserwujemy, powinny być takimi red flagami, powinny być takim sygnałem, że w tym momencie to już naprawdę musimy iść i skorzystać z tej pomocy specjalisty?
Ja może jeszcze dodam na początek, że praca z psychologiem nie jest tylko na czasy kryzysu. Także jest to praca, która może na bieżąco pomagać monitorować właśnie takie dobre samopoczucie, tak zwany dobrostan. Natomiast pierwszą taką wskazówką może to jest tak zadać sobie pytanie, na ile tak w skali od 1 do 10 ja w ogóle odczuwam spokój, nie? Spokój, przyjemność, satysfakcję i to jest powiedzmy taki pierwszy moment, kiedy zaczynam pracować z klientami indywidualnie bądź grupowo, gdzie właśnie średnia wychodzi 3,5, tak? I teraz czy to chodzi o satysfakcję, czy to chodzi o przyjemność, czy to chodzi o spokój? Który z tych elementów jest do zadbania? No i oczywiście bóle głowy, jakieś takie problemy właśnie, czy z trawieniem, czy ze snem. To są absolutnie takie objawy, zniecierpliwienie jest też takim objawem, które no może sugerować, że kurczę, może czegoś jest za dużo, tak, albo może tempo, w jakim pracuję, a może gdzieś nie wykorzystuję tego, że mam współpracowników, którzy mogą mi pomóc, bo to też jest taka tendencja, powiedziałabym, bardzo wielu przedsiębiorców, żeby właśnie bardzo dużo brać na siebie. I tutaj kwestia wchodzi nam znowu delegowania, rozmów, takiej otwartości z własnymi współpracownikami na to, co się aktualnie dzieje. Bardzo wielu szefów bierze na siebie to, jak ma rozmawiać z ludźmi o tej sytuacji, jak ma im tłumaczyć pewne rzeczy. No i znowu tu wchodzi i świadomość, trochę ekonomii, trochę tego, na czym polega w ogóle realizowanie, prowadzenie biznesu, no i tego, jakie relacje tworzymy. Więc ja bym powiedziała, że dzisiejsza sytuacja trochę obnaża style zarządzania, style komunikacji i relacje, jakie mamy w firmach. Więc z tych symptomów bardzo mocno przede wszystkim obserwować siebie. Czy ja wstaję w dobrym humorze, czy ja wstaję z chęcią, idę do pracy, czy w niedzielę wieczorem już gdzieś stres sięga zenitu i najchętniej to bym już otworzył komputer i coś zaczął robić. Czy w ogóle są dni, kiedy ja robię sobie tak zwany detoks informacyjny. Więc absolutnie obserwacja siebie w tym kontekście właśnie takiego dobrego samopoczucia i odczuwalnego spokoju.
Dziękuję pięknie za rozmowę. Moim i Państwa gościem była Monika Reszko, psycholog biznesu, no i też przedsiębiorczyni. Dziękuję ślicznie.